Witajcie alkofani, mamy za oknem niedzielę, słoneczny poranek. A wiadomo, jak poranek i niedziel-, i niedziela, to trzeba, trzeba to jakoś uczcić. Ale oprócz tego, że będziemy to czcić, będzie też e, zabawnie, trochę kontrowersyjnie. Dzisiaj taki odcinek specjalny. Na początek trochę refleksji. Refleksja jest taka, że niektóre rzeczy odbieramy różnie, zależnie od tego, zależnie od kontekstu, bo kontekst ma znaczenie. Tak filozoficznie, prawda? Kontekst ma znaczenie. Jest taka, na pewno znacie wszyscy taką, w sumie tą przyśpiewkę, śpiewaną głównie na weselach, wiecie, jeszcze jeden i jeszcze raz. I to jest okej, nie? To się podoba, wszystko ładnie, pięknie, ale wyobraźmy sobie, że tę samą przyśpiewkę śpiewają pedofile. I już nie jest wesoło. Albo księża, nie? Dobra. Ale to taka dygresja, że, że nie wszystko jest... że kontekst ma znaczenie. I no, dzisiaj znaczenie ma to. Amarena. Jest to e, trunek z piosenki. I to nie mówię o tej polskiej, że Amarena niska cena, dobry trunek. Taki zespół dawno temu, o, o, o lata młodości. Yy, chyba zespół, tak się kojarzy przynajmniej z Brazylią, nie? Bo tam śpiewali, że coś tam, coś tam, je Amarena. To, to właśnie o tym było. I kontekst w tym jest taki, że tu nie ma daty ważności. To nie jest piwo, które gdzieś tam ma datę ważności napisaną i które można pić pół roku po, po tym, jak data ważności minie. Bo tu jest tylko numer partii. Numer partii, znaczy dostałem to pół roku temu, więc numer partii to dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale no, mamy ogólnie czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc myślę, że, że to nie ma znaczenia, nie? Co się może wydarzyć? Tak czy inaczej, co mamy w składzie? Aromatyzowany napój winny owocowy, słodki, zawiera siarczyny. Po rysunku na, tutaj na obrazku wnioskujemy, że będzie wiśnia. No i to tyle, dwanaście procent objętości. I oby numer partii nie był datą ważności, bo <laughs> jak nie wypieprzy, to będzie dobrze, nie?
Ciężko stwierdzić, czy się zepsuło. Mam zawalone zatoki, więc... Yy... No dobra, no. Nie oszukujmy się, Amarena to wino owocowe. Kto pije wino ze szklanki? Chociaż zaraz je z czymś zmieszamy, ale najpierw tradycyjnie. Znaczy, no to no jakościowo stoi obok Snajpera. Snajpera chyba testowałem w pierwszym odcinku. Czy nie oszukuję się, nie oszukuję was, siebie. Myślałem, że będzie trochę lepsze. Ale dobra, no tanie wino owocowe z Biedronki wyprodukowano dla Jeronimo Martins Polska przez Bartek z Bartol. No, nie oszukujmy się, no, no. To jest tak, Snajper, Amarena, wino w kartonach. Nie czuć tak mocy. Nie, nie jest też za słodkie. Zanim zaczniemy mieszanie, taka dygresja. Mamy sytuację w kraju, jaką mamy i przyjechało do nas sporo Ukraińców i tak zauważyłem, że od jakiegoś czasu na ulicy pojawiają się plakaty. Tam jest chyba żółte tło, niebieski napis. Góra plakatu, oczywiście nie przytoczę dosłownie treści, ale jest stop wysokim czynszom, czy stop podwyżkom czynszów. Ale do, dół plakatu jest po ukraińsku, więc jest po polsku i ukraińsku. Przypuszczam, że po ukraińsku jest też to samo. To nie jest trochę tak, że nawołują do buntu? O, mamy nową siłę umysłową. Czy nie, że śmieję się z Ukraińców, nie? To nie o to chodzi. Mamy nową, mamy nowych ludzi, nowy target, więc wykorzystajmy ich i namówmy do buntu. Może tak nie jest, ale żeby nie było, że nie ostrzegałem. I słyszałem, że Amarena dobra jest yy, z kolą. Cóż za przejście od buntu Ukraińców do Amareny z kolą. Także zrobimy sobie drinka. Otwieramy kolę na... Kola, kola, wiecie, wiecie jak kola smakuje. Głupia ciekawostka, od coli wolę Pepsi. Pepsi chyba takie bardziej słodkie, nie? Kola jest... Kola, kola, kola. Nie znam proporcji.
Nie wiem ile, jak to się wlewa, dlaczego, po co, ale wlejemy sobie, nie wiem, pół na pół? Nie mam pojęcia, ja tam barmanem nie jestem. Starczy. No nie, gdzie starczy, żartuję. Jak drink, to drink, ale też żeby było czuć smak wiśni. No mam to teraz taką prawie kolę sherry. Sherry, Sherry Lady. W szklaneczce poznaj świat piwa. Tu jeszcze powinna być cytryna. <laughs> Kurde, moment. Co ja tu mam pod biurkiem? Mi się teraz przypomniało, że mam pod biurkiem. Ta, ta, ta. Tereska czekała na tę okazję. Tak chciało przeznaczenie. Tak chciało przeznaczenie. A przeznaczenia się słucha, bo jak się nie słucha, to się unika samochodów przewożących drewno. No i po cytrynie. Znaczy nie chcę tutaj mówić, że dupy nie urywa. I dodawać jeszcze. Można. Można się napić, jest... No wiadomo, to jest tani trunek, prawda? Ale tanie trunki są najlepsze. Ja sobie trochę pogadam. Mamy prawie dziesięć minut. Wow. Jakoś tak przy piciu czas szyb-, szybciej leci. Tanie trunki są najlepsze, bo to jest tak jak z obiadami w restauracjach. Tu na własnym przykładzie powiem. Dawno temu poszedłem do restauracji, chyba gdzieś w górach byliśmy z rodziną, więc no raz można, raz się można rzucić obiad w restauracji. Nie mówię, że był zły. Był okej. Ale no porcja była, no to w sumie była przystawka. To nie wiem, czy bym się teraz z tym najadł. Było dobre, ale mało. Za tę samą cenę można by było zjeść yy, pizzę i się napchać, a tam było, no, no wiadomo, jak to w restauracjach. Do restauracji nie chodzi się po to, żeby się nawpierdzielać, tylko żeby skosztować. A tanie wino kupujemy po to, żeby po prostu wypić, a nie żeby się nim delektować. No nie oszukujmy się, ludzie.
Może trzeba było to zamieszać. Znaczy to słodkie, to cytrynowe, więc... No ogólnie, czy polecam Amarenę? No to jest tanie wino, no. Kurde, albo się lubi tanie wina, albo się nie lubi tanich win. To tak jakbym yy, kupić Amarenę, pojechać do Francji, do jakiegoś regionu, gdzie produkują wina światowej jakości, usiąść sobie gdzieś tam w rogu i, i pić. Trochę trollować Francuzów, to ogólnie mało czuć się tej wiśni. Znaczy czuć jakiś tam posmak. Może przez, może przez kole smak straciłem, nie wiem, nie wiem. dziesięć minut, dwadzieścia sekund, super. Znaczy przypuszczam, że z biegiem czasu to, jak to mówią, pierdyknie, bo to wiadomo, nic nie działa od razu. Chociaż słyszałem o y, drinku, który działał tuż po wypiciu. No pijesz i nic nie czujesz, że jest alkohol, ale wypijesz i, i cię nie ma. I nie mówię tu o pigułce gwałtu, żeby nie było, nie? No, no to taki niedzielny odcinek. No kurde, Amarena czekała prawie pół roku, dojrzewała w barku jak, jak wino. A wino, dobre wino musi dojrzeć, więc myślę, że no cóż, Amarena. <laughs> I tyle w teorii. Tyle w praktyce. Ja wi-, czy chciałem powiedzieć, że widzimy się w kolejnym odcinku, ale to tak nie działa, że to jest wideokonferencja, że wy widzicie mnie, ja widzę was, więc do zobaczenia w mnie. No i tyle. Amarena, Amarena. Dobry trunek, niska cena. Znaczy nie to, że to jakiś rewelacyjny, żeby nie było, że się tym zachwycam, bo, bo nie, bo yy, liczyłem na coś lepszego, ale jak tanie wino, to cóż, jak to mówią, tanie wina są dobre, bo są dobre i tanie.